Dzień dobry Państwu. W 1990 roku w Polsce zachorowało na nowotwory ponad 84 tysiące osób. W 2013 roku była to już liczba 156 tysięcy. Onkolodzy prognozują, że w roku 2029 będzie to już ponad 213 tysięcy przypadków. Oznacza to, że co czwarty mieszkaniec naszego kraju zachoruje na nowotwór, a co piąty umrze. Dlaczego tak się dzieje? No z bardzo prostej przyczyny. Wielu ludzi uwierzyło w to, że minister zdrowia, rząd, koncerny farmaceutyczne, lekarze, koncerny spożywcze dbają o wasze zdrowie, dbają o to, żebyście byli zdrowi. Nic bardziej mylnego. Co zrobić, żeby nie zachorować? No, musicie tutaj podjąć dwa wyzwania. Pierwsze wyzwanie to jest zrozumienie takiej sytuacji, w której wiemy, że poza nami nikt o nas nie dba. To wy musicie dbać o siebie. A druga sytuacja jest taka, że musicie mieć odpowiednią wiedzę, jak to robić i jeszcze ją zastosować. Tą wiedzę możecie stosować bezpłatnie, tylko musicie ją mieć. Skąd można zdobyć taką wiedzę? Zapraszam 22 kwietnia do Łodzi, gdzie wybitne osobowości o tym właśnie opowiedzą. To będzie m.in. pan profesor Andrzej Frydrychowski, pani profesor Anna Głowacka, pani profesor Bożena Muszyńska, będzie pani doktor Katarzyna Bros-Walderdorf, będzie Jolanta Jadczak, będzie ojciec doktor Jacek Maria Norkowski. Od nich dostaniecie tą wiedzę i jeśli ją zastosujecie, nawet bezpłatnie, będziecie zdrowi, będziecie dobrze wyglądać i opóźnicie procesy starzenia. Proszę Państwa, więcej informacji w linku pod filmem albo na mojej stronie w dziale aktualności. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam 22 kwietnia.